Prospero jest w pewnym sensie kopią, czy robiony jest na wzór bardzo wybitnego maga renesansowego doktora Johna Dee, zresztą nadwornego astrologa królowej Elżbiety pierwszej, no i gościa między innymi cesarza Rudolfa drugiego w Pradze.
Po prostu jest coś pomiędzy, to postać pomiędzy flanerem, włóczęgą, kloszardem, wyrzutkiem, człowiekiem odrzuconym, człowiekiem, który świadomie na margines się, na margines sam się przesunął, który nie chce objąć żadnej władzy intelektualnej w ogóle, w tym sensie, żeby o czymkolwiek wyrokować, stanąć na czele żadnego poglądu, jak gdyby żadnej takiej idei, która miałaby pokierować, czy też być sugerowana ludziom, jako tak jak no, powiedzmy ideologiczne postawy w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, które Gruber bardzo z, w ogóle zwalczał, był niechętny temu. Uważał, że bohater dobry w teatrze to jest ten, który właśnie nie wie, a nie ten, który wie, podczas kiedy w sześćdziesiątych, siedemdziesiątych latach i jeszcze też w osiemdziesiątych było wielu bohaterów klasycznych, klasycznego repertuaru europejskiego, którzy wiedzieli, odznaczali się tym, że wiedzą.
Important to me was the question how much, how much of his story uh, was true, and um, and then l- later on, I suppose, uh, and this and this is linked, I think, with with, with what you were saying, how how much uh, how much consciousness he brings uh, to him to himself, and and how much he learns about about himself. I, I think that, you know, the the uh, it's not clear, for example, to me that he that he does turn his back on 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 his magic, that he does break his staff. It's not clear that there's a moment he talks about it, but I, I don't. I'm not sure that there's a moment when he actually reneges on his, on his magic. The, the long speech that he has taken from uh, uh, from Ovid, the, the Medea speech that he has. Uh, even when he talks about raising the dead, uh, in a, as a, which would have been associated with bad magic, with John Dee, as you're talking about, there's something terribly uh, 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 appetizing about the whole thing. It, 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 it's hard to believe uh, anywhere in the text that, although he talks about it, that he really wants to stop.
Postacią centralną niewątpliwie jest Prospero. Z tym, że Prospero jest bohaterem tego, co Jung by nazwał procesem indywiduacji. W tradycyjnej ezoteryce mówi się o procesie inicjacji czy wtajemniczenia. Jung opracował to, skodyfikował nawet ten proces jako przechodzenie przez konfrontację z różnymi y, przychodzącymi od wewnątrz albo od zewnątrz y, symbolami y, archetypowymi, prawzorcowymi dla całej ludzkości. I być może w jakimś sensie burzę można też traktować jako opis przynajmniej pewnej fazy procesu indywiduacji. Pytanie na samym końcu, które trzeba będzie postawić, czy to proces jest udany, czy nie. Otóż <clears throat> zauważmy swoistą, właściwie takie dwie pary. Po pierwsze taka bardzo szczególna para, Kaliban i Ariel. I chciałbym się zapytać właściwie, co oni reprezentują w duszy ludzkiej. No więc z jednego punktu widzenia może to być światłość i ciemność, może to być duchowość i popędowość, wiadomo o kogo w tym wypadku chodzi, ale może to być także w innym zupełnie wymiarze, mianowicie w wymiarze czasowym widziane. Kaliban jest rodzajem przeszłości, Ariel jest rodzajem przyszłości.
To współczesne wykluczenie, o którym być może mówi burza Dana Jemmetta, i to kloszarstwo też może być tak pokazane, nie w sposób całkowicie prosty.
Próbując odpowiadać jakoś, no trochę obok to będzie, jest jakby zagadnienie, że naruszenie hierarchii wysokiego i niskiego, które nastąpiło w sprawie burzy, jak w sprawie bardzo wielu klasycznego, elementów klasycznego repertuaru. Wysokie, niskie. Inaczej, prawda? Inaczej. dwudziesty wiek przyznał właściwie pewną moralną wyższość Kalibanowi. To jest wiek Kalibana w jakiś sposób. Mamy cały szereg dzieł i muzycznych, i literackich, i teatralnych, które, które patrzą w Kalibana, prawda, i, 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 i widzą w Kalibana, rozwijają, no choćby Oden kolosalny monolog Kalibana uczynił główną, naj, taką no, objętościowo największą częścią tego Morza i Zwierciadła. No więc, że coś się bardzo tu zmieniło w ułożeniu tych warstw jak gdyby. I, i to z jednej strony ma, jest przyczyną pewnej satysfakcji ludzi, którzy widzą świat jakoś bardzo źle w stosunku do tego, jak ich uczono w szkole, ale również jest to przedmiot pewnego zamieszania, powiedziałabym. To znaczy na przykład jak się ma kategoria zemsty do tego ewangelicznego porządku, o który jest oparty postać Prospera, jest jakby nie patrzeć, prawda?
Te, czy ta kategoria wchodzi dlatego, że, że właśnie naruszamy tę hierarchię i że należy je naruszać, należy to inaczej, należy to odwracać, czy też jest jakaś sfera, w której ten Prospero należy do ludzi, którzy potrafią, że tak powiem, spojrzeć w oczy ludziom i bogom, no to znaczy, którzy, którzy w jakiś sposób, którzy w jakiś sposób nie, nie jakby usiłują się uwolnić od bezpośredniej namiętności, no coś takiego. Do jakiego stopnia, do jakiego stopnia to można, można zrealizować?
When you look at the form uh, of Elizabethan uh, writing, there's a great liberty given to, uh, to the director, um, in as much as the, the material, uh, with the play is presented pretty much as, as material. There's very few stage directions in Shakespeare. Uh, Shakespeare, of course, didn't, um, didn't uh, place many of his dramas in recognizable places. Actually, The Tempest is one of the few, few of his plays that obeys a temporal structure of some kind. And then, of course, play, playwriting changed uh, a lot after the after uh, well, after, after Elizabethan and Jacobean playwriting in England, for example, the structure of, of playwriting changed considerably. Shakespeare's plays, uh, that the, the, the need to do that, to to uh, to, to often change uh, uh, certain, to, to reorder things, restructure things, to, I don't know, a, a, a more, more freedom perhaps with, with uh, Shakespeare's plays than with certain other material. And I think that's because they invite such varied interpretation.